Czy zauważyłeś, że twój pies, ten wierny towarzysz, nagle zaczyna się dziwnie zachowywać? Proste machanie ogonem może zamienić się w niepokojące zachowanie, a ciekawość podpowiada, co się dzieje? Instynkt twojego pupila może sygnalizować coś ważnego. Czy wiedziałeś, że często te zmiany mogą ujawniać więcej niż tylko chwilowe znudzenie? Zanim wpadniesz w panikę, kluczowe jest zrozumienie, że te sygnały mogą mieć różne źródła. Od zmian w otoczeniu po problemy zdrowotne, to, co twój pies próbuje zakomunikować, może być istotne. Jak jednak odróżnić kaprys od rzeczywistego alarmu? Wyobraź sobie, że potrafisz odczytać te wiadomości i szybko działać. Zwróć uwagę, ponieważ odkrycie przyczyn tego zachowania nie tylko pomoże twojemu pupilowi, ale również wzmocni tę wyjątkową więź, którą dzielicie. W tym wideo zbadamy praktyczne i cenne wskazówki, które mogą zmienić sposób, w jaki postrzegasz zachowanie swojego psa. Przygotuj się na otwarcie umysłu i zrozumienie swojego czteronożnego przyjaciela jak nigdy dotąd. Identyfikacja dziwnych zachowań. Rozpoznawanie dziwnych zachowań u psów jest kluczowe dla zdrowia i dobrostanu zwierzęcia. Często psy nie mogą powiedzieć, co czują, dlatego to my, jako uważni opiekunowie, musimy dostrzegać oznaki stresu, lęku lub bólu. Sygnały te mogą manifestować się na różne sposoby, dlatego ważne jest, aby być czujnym na te zmiany. Jednym z zachowań, które mogą wskazywać na dyskomfort, jest agresja. Jeśli pies, który zwykle jest łagodny, zaczyna warczeć, pokazywać zęby lub nawet atakować, to może być sygnał, że coś jest nie tak. Z drugiej strony apatia również może być niepokojąca. Pies, który wcześniej był radosny i aktywny, a teraz wydaje się być niezaangażowany w czynności, które kiedyś sprawiały mu przyjemność, zasługuje na szczególną uwagę. Innym sygnałem, na który warto zwrócić uwagę, jest nadmierna wokalizacja. Jeśli twój pies zaczyna szczekać bez powodu, może to wskazywać na to, że jest zaniepokojony lub próbuje coś zakomunikować. Zmiany w nawykach żywieniowych i snu to również istotne aspekty. Pies, który przestaje jeść lub ma trudności z zasypianiem, może zmagać się z problemami emocjonalnymi lub fizycznymi. Te dziwne zachowania nie powinny być ignorowane. Im szybciej zauważysz, że coś jest nie tak, tym szybciej będziesz mógł podjąć działania. Kluczowe jest codzienne obserwowanie zachowania psa, ponieważ może to zadecydować o wczesnym wykryciu problemów. Ocena zdrowia fizycznego. Ocena zdrowia fizycznego Twojego psa jest kluczowym krokiem w zapewnieniu jego dobrostanu. Regularne wizyty u weterynarza są niezbędne, aby wykluczyć problemy zdrowotne, które mogą powodować dziwne zachowania. Weterynarz może przeprowadzić badania i udzielić szczegółowych wskazówek, pomagając zidentyfikować kwestie, których być może nie dostrzegasz. Podczas wizyty u weterynarza ważne jest, aby zwrócić uwagę na fizyczne objawy, które mogą być obecne. Zmiany w apetycie są na przykład wyraźnym sygnałem, że coś może być nie tak. Pies, który zwykle dobrze je, ale nagle odmawia jedzenia, może zmagać się z bólem lub dyskomfortem.
Wymioty i biegunka to również objawy, których nie należy ignorować, ponieważ mogą wskazywać na szereg problemów zdrowotnych. Widoczne urazy, takie jak skaleczenia czy opuchlizny, również powinny być oceniane. Często psy mogą się zranić podczas zabawy lub spacerów, dlatego ważne jest, aby te urazy były odpowiednio leczone. Czasami ból nie jest widoczny, ale mimo to może wpływać na zachowanie twojego psa. Dlatego zawsze konieczna jest staranna ocena. Oprócz wizyty u weterynarza dobrze jest, abyś jako opiekun regularnie przeprowadzał inspekcję swojego psa. Sprawdzaj, czy nie ma zmian na skórze, w oczach czy uszach. Taka praktyka może pomóc w wczesnym wykryciu problemów, zapobiegając ich pogłębieniu się w przyszłości. Zmiany w środowisku i rutynie. Środowisko, w którym żyje pies, ma znaczący wpływ na jego zachowanie i dobrostan emocjonalny. Ostatnie zmiany, takie jak przeprowadzka, przybycie nowych zwierząt lub osób do domu, mogą być źródłem stresu. Ważne jest, aby obserwować, jak twój pies reaguje na te zmiany, ponieważ może nie przystosować się tak łatwo, jak myślisz. Kiedy nowy członek rodziny wchodzi do domu, niezależnie czy jest to człowiek czy zwierzę, pies może czuć się zagrożony lub niepewny. Ta niepewność może prowadzić do zachowań takich jak agresja lub apatia. Dlatego kluczowe jest wprowadzanie nowych osób lub zwierząt w sposób stopniowy i kontrolowany, pozwalając psu przyzwyczaić się do zmian w jego przestrzeni. Codzienna rutyna psa to również ważny czynnik, który należy wziąć pod uwagę. Zmiany w harmonogramie spacerów, godzinach karmienia czy nawet nieobecność opiekuna mogą wywołać stres. Psy to stworzenia nawykowe, a gdy te nawyki zostaną przerwane, mogą stać się zdezorientowane i niespokojne. Staranny plan może pomóc zminimalizować te skutki. Ponadto bodźce środowiskowe, takie jak nadmierne hałasy czy obecność innych zwierząt w pobliżu, mogą wpływać na zachowanie twojego psa. Jeśli zauważysz, że jest bardziej pobudzony lub zdenerwowany, może to być znak, aby ocenić, co dzieje się wokół niego. Spokojne i bezpieczne środowisko jest kluczowe dla dobrostanu emocjonalnego twojego psa. Kiedy dostrzegasz te zmiany, ważne jest, aby szybko działać, aby pomóc psu w adaptacji. Może to obejmować stworzenie bezpiecznej i spokojnej przestrzeni, w której będzie mógł się schować, gdy poczuje się przytłoczony. Stabilne środowisko jest kluczowe dla szczęścia twojego futrzanego przyjaciela. Strategie interwencji i pozytywne wzmocnienie. Gdy chodzi o pomoc psu, który wykazuje dziwne zachowania lub oznaki stresu, wdrożenie skutecznych strategii interwencji jest kluczowe. Skuteczną metodą, która zyskuje na popularności, jest wykorzystanie ćwiczeń i zabaw. Aktywność fizyczna nie tylko pomaga uwolnić nagromadzoną energię, ale także zapewnia psu chwilę radości i relaksu.
Interaktywne zabawy, takie jak aportowanie piłki czy rzucanie frisbee, są doskonałym sposobem na stymulację zarówno ciała, jak i umysłu twojego psa. Te aktywności pomagają wzmocnić więź między wami oraz pozwalają mu spalić energię w zdrowy sposób. Zmęczony pies to szczęśliwy pies, a to może zredukować niepożądane zachowania. Techniki relaksacyjne, takie jak masaż psa czy używanie łagodnej muzyki, również mogą być skuteczne. Te praktyki pomagają uspokoić zwierzę i stworzyć bardziej spokojne środowisko. Spróbuj stworzyć w domu cichy kącik, gdzie twój pies będzie mógł czuć się bezpiecznie i zrelaksować, z dala od stresujących bodźców. Pozytywne wzmocnienie to kluczowa strategia w nauczaniu nowych zachowań oraz promowaniu spokoju. Oznacza to nagradzanie psa za każde pożądane zachowanie, takie jak spokojne zachowanie w stresujących sytuacjach. Nagrody mogą być smakołykami, pochwałami lub zabawą i stanowią sposób na pokazanie psu, że zachowuje się właściwie. Teraz, gdy znasz cenne wskazówki dotyczące zrozumienia zachowań swojego psa, zastanów się, czy kiedykolwiek zwróciłeś uwagę na to, jak otoczenie wpływa na twojego pupila. Czasami drobne zmiany w otoczeniu mogą wywołać wielkie reakcje. Bądź czujny. Czy jesteś ciekawy którejkolwiek z tych wskazówek? Podziel się swoimi doświadczeniami w komentarzach. Co robisz, gdy twój pies zachowuje się w dziwny sposób? Razem odkryjmy ten fascynujący świat zachowań zwierząt. Nie zapomnij polubić i zapisać się, aby otrzymywać więcej treści, które zmienią twoją relację z pupiłem. Kontynuujmy tę wspólną podróż.